O właśnie.
Kurde, nigdy tak nie robiłem.
No i to jest pompka na klatkę.
Potraficie robić pompki. Ja całe życie byłem przekonany, że robię je doskonale, ale zobaczymy, jak to wyjdzie w konfrontacji z trenerem. No to co, jedziemy?
Tak. Tutaj mój podopieczny spróbuje zrobić prawidłowo technicznie pompkę. Ja będę starał się pokazywać najczęstsze błędy, które widuję. Bardzo ważne jest to, żeby była podwinięta miednica, spięty pośladek, łopatka ściągnięta w dół i żeby łokcie szły w kącie czterdziestu pięciu stopni. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa, patrzymy w matę. Staramy się bardzo mocno spinać brzuch, bierzemy wdech, jak schodzimy w dół i wydech, jak wychodzimy do góry. Daj te łokcie troszkę do tyłu jeszcze. O właśnie. Bardzo ładnie. Staramy się cały czas kontrolować swoje ciało. Robimy dziesięć piętnaście powtórzeń w zależności od tego, ile mamy siły i na jakim jesteśmy poziomie wytrenowania. Jak słyszeliśmy, bardzo ważny w treningu jest też oddech, tak? Czyli to takie paradoksalnie da nam to więcej siły na dwa, trzy, cztery ostatnie powtórzenia więcej w serii, a jak dobrze wiemy, te najlepsze efekty są właśnie w tych ramach powtórzeniowych, kiedy już nam się wydaje, że nie możemy, a jednak nasze ciało jeszcze da radę zrobić te dwa, trzy powtórzenia więcej.
Niesamowite, bo wydawało mi się całe życie, że robię dobrze pompki. Teraz się okazuje, że chyba robiłem na zupełnie inną partię mięśni niż, niż jest w zamierzeniu.
Może pokażemy jakąś łatwiejszą wersję pompki dla osób, które nie będą w stanie wykonać.
Dobra.
Przyjmij proszę taką samą pozycję jak przed sekundą. W tej samej pozycji uginamy kolana, spróbuj dotknąć kolanami do podłogi. Połóż, połóż kolana. O właśnie. Budujemy to samo, optymalną pozycję, ściągamy barki i łopatki w dół, spinamy bardzo mocno brzuch, spinamy bardzo mocno pośladek i wykonujemy piętnaście powtórzeń łatwiejszej wersji pompki. Łatwiej troszkę?
Tak.
<laughs> Tak. Brodę troszkę skieruj niżej. O właśnie. Cały czas musisz pilnować tego, że głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Odpoczywamy do minuty między seriami, tak, że tak żebyśmy czuli, że ten mięsień już jest zdolny do dalszej pracy. Wy-, wykonujemy trzy cztery serie pierwszego bądź drugiego wariantu ćwiczenia. Przechodzimy do następnego ćwiczenia.
O!